Zaczęła się historia od tej piosenki, już sławnej zresztą nawet na Ukrainie, bo tam jest grana w rozgłośniach radiowych, nagrana w Radio Opole. Nic nie umiera, zaśpiewana wspólnie z Ukraińcami, których poznałem na nagraniu tej piosenki tak naprawdę. I zaczęliśmy współpracować. Ten materiał z jednej piosenki rozrósł się troszkę bardziej. Mamy już kilka piosenek, które śpiewamy nie po polsku, tylko po ukraińsku. Ukraińcy uczą się intensywnie polskiego, żeby też włączyć się w moje autorskie pro- projekty. Może to się uda, zobaczymy w przyszłości. Ale na razie mamy materiał polsko-ukraiński i zróżnicowany, dlatego że jak kojarzony jestem z piosenką literacką, czy tam blisko literackiej, to w tym momencie dołączyliśmy piosenki ukraińskie ludowe. Więc trochę też utworów ludowych się pojawi. Jak się okazuje, czego nie wiedziałem wcześniej, kultura ludowa Ukrainy nie odbiega jakoś znacząco od naszej. I łatwo się, że tak powiem, jest wkleić, że tak kolokwialnie to wyrażę, właśnie w ten ludowy klimat Ukrainy. Tych imprez dla Ukraińców jest sporo tego samego dnia, z tego co wiem, będzie też impreza na Malince organizowana, ale we wcześniejszych godzinach. Także co chwilę gdzieś tam pojawia się jakaś inicjatywa w kierunku Ukrainy, czy to mająca na celu rozrywkę i zabawę, czy też cel bardziej taki zbiórek pieniężnych i tak dalej. No, na całe szczęście, bo przecież wojna ciągle trwa.